Dzień dobry, wszystkich witam, kolegów hodowców, Slawek Lada. Tak jak zgodnie z umową obiecywałem wam, pokażę zapobieganie na adeno. Dużo kolegów nie wie, dużo chce tej wiedzy, w sumie <clears throat> tam nie na dziś film. Byłem dzisiaj tam, co Bolkowski lotuje, w tym oddziale, wkładali na wspólny gołębik na loty, bo u nas tu deszcze padają od 2 dni. Jutro będą mieli loty, Bolkowski już nie lotuje, bo no jak to mówię, za głupi. Tak mu pomagałem, tyle kartek napisałem, ale to na inno razu. To, co tam chłopaki gadali, to tam ponoć, że tam już nie jednemu u nich w oddziale nakradł i tak dalej. Może Bolkowski ma tam jego ten kolega, ten drugi, co tam w Grajewie, tam, nie wiem, jakieś podwójne imię, podwójne nazwisko, Leco, tam oddział, nie wiem, Stawiski czy coś tam, nieważne. Oni mają kanał, może oni nagrają, może o Bolkowskim coś powiedzą tam, w sumie to koledzy najlepsi. Ale nie będę gadać, inno razu. Co więcej, jest taka sprawa. Każdy moją zupę zna. Na 100 gołębi 3 ząbki czosnku, na przykład jedną cytrynę, 6 łyżek wody. I to się wymiesza i na 100 gołębi daje. Dzisiaj to zostawiłem na jutro, pół dałem, a pół na jutro, bo chciałem to nagrać, wam pokazać, ale w sumie tak jak mówię, to moje filmy ogląda, nie musi się cały czas powtarzać i tak dalej. Także Bolkowski już nie lotuje, bo głupi czy bez pojęcia. Także sierota, tam gadali, że no nie będę gadał, może myślę, że po tym filmie nagraję, to może wypowie się sam, czemu nie lotuje. Co więcej, tu takie dwa młode gołębie na cebuli, na czosnku, naturalnie. Jak to mówię, tak jak to ja to lubię. Zobaczcie, gołębie dzisiaj będą odkładane. Gołąb tak jak to, co ja lubię. To już w ogóle. Jak się mówi, Bolkowski by miał pojęcie, to uwady nagrad gołębi, to by no taki sierota ponoć, że a nie będę gadał dzisiaj, bo nie mam sumienia. Jak to słyszałem, to mnie głowa bolała. 3 godziny z chłopakami tam siedziałem, gadałem, rozmawiałem. Bez pojęcia. No dobra, co więcej. Także myślę, to chciałem coś powiedzieć. Może będzie mi lżej na sercu. Może nagraję kanał, to znaczy ma kanał ten drugi, ten złodziej, co razem kradli z Bolkowskim. Co chciałem więcej tu wam powiedzieć. Gołębie, jak się mówi, muszą być jeszcze raz. W zdrowiu, w zdrowiu i w naturze.
Chowane. No ale to nie na dziś film. To było na tyle, u nas deszcze. Myślę, że chyba żadny oddział to w Niemczech, bynajmniej w naszych okolicach to nie było. Od piątku, gdy zaczęło lać, to cały czas leje, leje, nie do pomyślenia. Stalkowski, jakbyś umiał czytać to, co napisałeś, co ci 2 lata temu zdradziłem, też byś miał takie gołębie, by ci, jak się mówi, nie zdychali i byś więcej ludziom gołębi nie kradł. A tak to widzisz, nakradłeś, ale jak się mówi, karma wraca, jesteś sierota i tak dalej. Ale to jest petarda, to jak się mówi, pucior. O, teraz. Taki gołąb to ogon. To było na tyle, nie zanudzam. Jak się mówi, dzisiaj chyba to chciałem na tyle. Aha, czekaj to, czekaj to, czekaj to, bo kurna, ile wam to nagrywam. W sumie, bo będę się niedługo szczepił, w sumie już 2 tygodnie mija dzisiaj. To wam tu nagram, jeszcze pokażę. Kto w Niemczech mieszka, to w Niemczech chuda, natrium, łyżeczka od herbaty na liter wody, czy na kilo karmy, to jest to samo. Wiadomo, jak na karmę, to już octu nie dodajecie. Można tam dodać, z wodą trochę zrobić, ale każdy myśli, że ocet umie dawać, bo właśnie dużo ludzi nie umie. Pytają się, dzwonią dużo, mówią, jaki ocet. Ocet zawsze jabłkowy, jeszcze raz. A z Ukrainy dzwonicie, to jabłeczny. No, jabłkowy, a po ukraińsku dużo kolegów. Tak samo. Łyżka płaska od zupy, octu mniej więcej 7-8 mili i normalnie to na wodę, także to na wodę daję, a te inne dodatki na karmę, ale na karmę też można dać. Wtedy wiadomo, gołębie mają już adeno, bo zapobiegawcze to możecie dać na wodę, jak mają adeno, lepiej dać na karmę, ale na karmę normalnie jak adeno dostaną, nie bardzo, bo nie wiadomo, tak no nie jedzą i tam się mówi, wydawają z siebie, czy tam i tak dalej, tam nie będę się tu, no, kto nie zrozumiał, bo dużo tam nieraz gada, to kto zrozumiał, wie, o co chodzi, kto nie zrozumiał, zadzwonić, mój telefon każdy wie, na filmie zazwyczaj podaję, bo to później dzwonią, pytają się, albo bez piąte ręce.
Soda, po polsku soda, mała łyżeczka, jeszcze raz, na litr wody. Duża łyżeczka, płaska, ocet jabłkowego dajecie, bez 2-3 dni nie ma Adeno. Także koledze podpowiedziałem, co podejrzewam, od moich filmów oglądał, sam to zrobił, koniec, początku maja, koniec kwietnia miał Adeno, kolega z Katowic, dał coli, bez 2 dni, na drugi dzień już zadowolony dzwonił, że nawet swój kanał ma, nagrał, także był zadowolony i Adeno gołębie nie mają. Także to wszystko proste metody, tylko trzeba wiedzieć, jak się mówi. Dużo kto moich filmów ogląda, nie musi dzwonić się pytać. Kto nie ogląda, to wiadomo, tylko jak się mówi, tej wiedzy nie przekazywać nikomu. Kto moje filmy ogląda, będzie wiedział. Kto nie, to nie, się mówi, nie musi. Także jak się mówi, trzeba być w tej hodowli szczerym i, ale za szczerym nie może być, widzicie, ja byłem za szczery, to widzicie, dwóch frajerów zaprosiłem, frajery dzwonili, jeden chciał gołębie na wspólny gołębnik w 2000 bodajże, nie wiem, 21 czy 22, do Grecji ze mną, w Grecji mieszkał. Nadało, czemu do Grecji nie dajesz? Czemu, nie będę gadał, gdzie nie dajesz? Już, jak się mówi, wszędzie nie popłaciłeś, już cię wszędzie, jak się mówi, wygnali. No złodziei i tak w sumie jeszcze słyszeli, wiedzą, że łady gołębi nakradli. Ale ten tutaj tam pochodzi 10 km gdzieś kierunek od Bolesławca, ten Bolkowski. Tam, nie będę gadał, na wystawie tam był ten najlepszy hodowca, co gołębie kupał. Myślę, że będziesz wiedział, co pojechał samochód kupić, to samochodu nie kupił, tylko i gołębi kupił. Myślę, że teraz tam ci frajerzy, nie będę tłumaczył. To się mówi, wiesz, o co chodzi, wiesz, komu nakradłeś gołębi, wiesz, u kogo byłeś. Także uważaj. Ten, jak się mówi, z Bolesławca, frajer, jak się mówi, nawet kolegom, sąsiadom nakradł. Myślę, że chyba się wyjaśniłem. Wystarczy, jak nie rozumiesz, frajerze, mój telefon masz, zadzwoń. Ale myślę, że ci honor dziadu nie pozwoli. Na tyle, pozdrawiam. Co złego, to nie ja. Dobry lot.